Guten Tag, hallo, witam niestety już w 50. odcinku. Gratuluję wszystkim, którzy dotarli do samego końca. Mam nadzieję, że po 50. odcinku czujecie się już na siłach, żeby zdawać egzamin na poziomie A1. Taki zresztą był zamysł. Dzisiaj ostatnia porcja słówek do nauczenia. Mam nadzieję, że pójdzie gładko i przyjemnie, chociaż jest duża porcja słówek. Zaplanowałam na dzisiaj trochę ćwiczeń. Dzisiaj dowiecie się, jak ogromny materiał został przez Was opanowany. Pod koniec dzisiejszego odcinka ukaże Wam się link, gdzie możecie sprawdzić swoje wiadomości i umiejętności właśnie na poziomie A1. Zaczynamy. Gotowi na nowe słówka? Behandeln, traktować, obchodzić się z kimś, z czymś.
Behandeln, traktować, obchodzić się z kimś, czymś.
Blau, niebieski.
Blau, niebieski.
Das Ei, die Eier, jajko, jajka.
Das Ei, die Eier, jajko, jajka.
Gern, lieber, am liebsten, chętnie, chętniej, najchętniej.
Gern, lieber, am liebsten, chętnie, chętniej, najchętniej.
Grau, szary.
Grau, szary.
Hart, twardy, ciężki.
Hart, twardy, ciężki.
Das Huhn, die Hühner, kura, kury.
Das Huhn, die Hühner, kura, kury.
Der Hund, die Hunde, pies, psy.
Der Hund, die Hunde, pies, psy.
Die Katze, die Katzen, kot, koty.
Die Katze, die Katzen, kot, koty.
Die Kuh, die Kühe, krowa, krowy.
Die Kuh, die Kühe, krowa, krowy.
Langweilig, nudny.
Langweilig, nudny.
Lecker, pyszny, smaczny.
Lecker, smaczny, pyszny.
Leer, pusty.
Leer, pusty.
Die Maus, die Mäuse, mysz, myszy.
Die Maus, die Mäuse, mysz, myszy.
Das Pferd, die Pferde, koń, konie.
Das Pferd, die Pferde, koń, konie.
Reiten, jeździć konno.
Reiten, jeździć konno.
Roh, surowy, grubiański, prymitywny.
Roh, surowy, grubiański, prymitywny.
Rot, czerwony.
Rot, czerwony.
Spannend, ciekawy.
Spannend, ciekawy.
Stehlen, er stiehlt, er hat gestohlen. Kraść, on kradnie, on kradł.
Stehlen, er stiehlt, er hat gestohlen. Kraść, on kradnie, kradł.
Toll, super, świetny.
Toll, super, świetny.
Vorhaben, er hat vor, er hat vorgehabt. Zamierzać, on zamierza, on zamierzał.
Vorhaben, er hat vor, er hat vorgehabt. Zamierzać, on zamierza, on zamierzał.
Weich, miękki.
Weich, miękki.
Powtórz, a dowiesz się, co powiedziałeś. Er hat vor, sich ein Pferd zu kaufen.
Er hat vor, sich ein Pferd zu kaufen.
Er geht mit den Hühnern schlafen.
Er geht mit den Hühnern schlafen.
Du bist mein Mäuschen.
Du bist mein Mäuschen.
Ist die Flasche leer oder voll?
Ist die Flasche leer oder voll?
Mein Neffe kann lecker kochen.
Mein Neffe kann lecker kochen.
Ich mag Pferde und reite gern.
Ich mag Pferde und reite gern.
Rohes Gemüse ist gesund.
Rohes Gemüse ist gesund.
Sie behandelt ihn wie ein rohes Ei.
Sie behandelt ihn wie ein rohes Ei.
Wie viele Eier legt ein Huhn?
Wie viele Eier legt ein Huhn?
War der Film langweilig?
War der Film langweilig?
Sie leben wie Hund und Katze.
Sie leben wie Hund und Katze.
Grau und Rot sind meine Lieblingsfarben.
Grau und Rot sind meine Lieblingsfarben.
A teraz slajd, który na pewno Wam się przyda. Podsumowanie odmiany rodzajników. Genitiwu nie znamy, natomiast poznaliśmy w serii naszych odcinków nominatyw, czyli mianownik, który odpowiada na pytanie kto co, datyw, czyli celownik i akuzatyw, odpowiednik nasz polski biernika. Wiemy również, że datyw i akuzatyw używamy po odpowiednich przyimkach. To było w poprzednich odcinkach. Przyjrzyjcie się odmianie, a za chwilę ćwiczenie. Jeszcze raz ściąga z akuzatywu i tutaj przećwiczymy odmianę rodzajników i zaimków dzierżawczych wyłącznie w akuzatywie i ściąga do akuzatywu jest na dole. On wygląda podobnie jak nominatyw, różni się tylko rodzajem męskim, gdzie der z nominatywu zamieniło się w den i analogicznie einen, meinen i każdy inny zaimek dzierżawczy deinen, seinen będzie miał taką samą końcówkę. Masz pewne zwroty w nawiasie i Twoje zadanie użyć je w akuzatywie zgodnie z tłumaczeniem. Ten sok nie jest dla mojego brata, lecz dla moich gości. To będzie der Saft ist nicht für,
Meinen Bruder,
sondern für.
meine Gäste.
Tak, meine Gäste nie zmieniamy, ponieważ liczba mnoga się nie zmienia.
Spędzam mój urlop bez mojej mamy. Ich verbringe.
Meinen Urlaub ohne meine Mutter.
Czyli już wiemy, że po für i po ohne jest akuzatyw. Dla kogo jest ten prezent? Für.
Wen ist das Geschenk?
Tak, bo właśnie akuzatyw odpowiada na pytanie wen, was, kogo, co. Kochasz swojego męża? Liebst du? Uwaga, to musisz coś zmienić, tak? Mamy rodzaj męski.
Deinen Mann?
Chciałbym kupić sobie psa, to ich möchte mir
Einen Hund.
kaufen. I przejdziemy teraz do datywu, podobne ćwiczenie. Z moim przyjacielem mogę kraść konie. Znowu macie ściągę na dole, tak? Datyw jest dużo trudniejszy. Męski i nijaki rodzaj mają dem, żeński der, liczba mnoga den i analogiczne końcówki do zaimków dzierżawczych i rodzajników nieokreślonych. Mit
Meinem Freund.
kann ich Pferde stehlen. On bawi się z kotem. Er spielt mit.
Der Katze.
Mieszkam na czwartym piętrze. Niemcy mówią jakby w czwartym piętrze. Ich wohne.
Im vierten Stock.
On idzie do lekarza. Er geht.
Zum Arzt.
Pomagasz twojemu dziecku. Hilfst du.
Deinem Kind?
Czy dostałeś książkę od swojego taty? Hast du das Buch von
Deinem Vater?
bekommen? I jak zwróciliście uwagę, to datyw używamy po czasownikach, które odpowiadają na pytanie komu, czemu i po niektórych przyimkach. Zawsze po mit, zawsze po von, wtedy kiedy jest spoczynek, to również po in używamy datyw. Ponieważ jest to 50. ostatni odcinek, w związku z tym mamy trochę powtórzeń i teraz powtarzamy zaimki dzierżawcze i zaimki osobowe w celowniku. Ponieważ ćwiczenie jest dosyć trudne, to ja je rozpocznę. Czyli to jest samochód, to wessen Auto ist das? I teraz mamy do uzupełnienia, to jest mój samochód, czyli das ist mein Auto. Kto co? Mein Auto, mój samochód. I teraz ten samochód należy do mnie. Das Auto gehört mir. Ponieważ po gehört należy, musimy użyć w języku niemieckim datyw, czyli komu, czemu. I na dole mamy ściągę właśnie z zaimków osobowych w datywie. W przypadku tych zdań używamy zaimków dzierżawczych w nominatywie, w związku z tym czasami będzie e na końcu, a czasami nie. E będzie wówczas, kiedy rzeczownik będzie rodzaju żeńskiego lub w liczbie mnogiej. E na końcu nie będzie, jeśli jest to rzeczownik w rodzaju męskim lub nijakim. Czyja to jest krowa, to będzie?
Wessen Kuh ist das?
A to jest jego krowa. Jak będzie jego?
Das ist seine Kuh.
I teraz ta krowa należy do niego. Używamy zaimka osobowego w datywie. Die Kuh gehört.
Ihm.
Im, czyli do niego. Czyje to są jajka?
Wessen Eier sind das?
To są nasze jajka, czyli das sind.
Unsere Eier.
Te jajka należą do nas, die Eier gehören.
Uns.
I dalszy ciąg możecie sobie przeczytać tłumaczenia, a my będziemy podawać od razu wersję niemiecką.
Wessen Katze ist das?
Das ist.
Deine Katze.
Die Katze gehört.
Dir.
Następne pytanie, czyj to jest rower?
Wessen Rad ist das?
Das ist.
Ihr Rad.
Das Rad gehört.
Ihr.
Czyje to są spodnie?
Wessen Hose ist das?
Das ist.
Ihre Hose.
Die Hose gehört.
Ihnen.
Powtarzamy słówka z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wszystkie zapamiętaliście. Traktować, obchodzić się z kimś to
Behandeln.
niebieski, jajko, jajka,
Blau. Das Ei, die Eier.
chętnie, chętniej, najchętniej,
Gern, lieber, am liebsten.
szary, twardy, ciężki, kura, kury,
Grau. Hart. Das Huhn, die Hühner.
pies, psy,
Der Hund, die Hunde.
kot, koty,
Die Katze, die Katzen.
krowa, krowy,
Die Kuh, die Kühe.
nudny,
Langweilig.
smaczny, pyszny, pusty, mysz, myszy,
Lecker. Leer. Die Maus, die Mäuse.
koń, konie,
Das Pferd, die Pferde.
jeździć konno, surowy, grubiański, prymitywny, czerwony, ciekawy,
Reiten. Roh. Rot. Spannend.
kraść, on kradnie, on kradł,
Stehlen, er stiehlt, er hat gestohlen.
super, świetny, zamierzać, on zamierza, on zamierzał,
Toll. Vorhaben, er hat vor, er hat vorgehabt.
miękki.
Weich.
I to już wszystko. Więcej słówek nie poznamy na poziomie A1. To koniec naszego kursu. Ukazuje Wam się link do testu, w którym możecie sprawdzić swoje umiejętności gramatyczne. Może być ciężko, ponieważ tej gramatyki było stosunkowo niewiele w naszych odcinkach. Uczyliśmy się przede wszystkim słówek. Ja trzymam za Was kciuki i mam nadzieję, że egzamin na poziomie A1 zdacie śpiewająco. A teraz jeszcze ten, kto ma trochę cierpliwości, to może się dowiedzieć, czego się już nauczył. W dalszej części prezentacji podsumujemy materiał leksykalny i gramatyczny, który był przerobiony w 50 odcinkach i do każdego materiału gramatycznego podamy link, gdzie można sobie tę gramatykę jeszcze powtórzyć w innych wykładach. Podsumujmy. Znasz około 800 słów wraz z ich odmianą. To jest niezbędne minimum, żeby ten egzamin na poziomie A1 zdać. Potrafisz budować proste zdania oznajmujące, pytające i rozkazujące. Rozumiesz podstawowe zwroty dnia codziennego i potrafisz na nie reagować. Potrafisz porozumieć się, jeśli twój rozmówca mówi wolno, wyraźnie lub upraszcza swoją wypowiedź.
A jeśli chodzi o umiejętności gramatyczne, to potraficie odmieniać czasowniki regularne i tu mamy przykłady i linki do wykładów właśnie na temat odmiany regularnej czasownika. Potrafimy odmieniać czasownik haben, mieć i sein, być. Potrafimy odmieniać i znamy znaczenie czasownika wissen, ich weiß, czyli wiedzieć, ja wiem. Jak wynika z tabeli, w trzeciej kolumnie mamy numer wykładu, czyli to są wykłady, w których znajdziecie odpowiedni materiał gramatyczny. Czyli na przykład, jeżeli chcecie wiedzieć, powtórzyć sobie czasownik wissen, wiedzieć, jak on się odmienia, to należałoby wrócić do 13 i 48 odcinka, bo właśnie tam o tym czasowniku była mowa. Co jeszcze znamy? Znamy odmianę nieregularną bardzo dużej ilości czasowników, między innymi fahren, jechać, geben, dawać, schlafen, spać, lesen, czytać, laufen, biegać, gefallen, podobać się, helfen, pomagać, sehen, widzieć, treffen, spotykać, trafiać, werfen, rzucać, halten, trzymać. Co jeszcze znamy? Znamy czasowniki modalne. Können, móc umieć, potrafić, wollen, chcieć, sollen, oznacza powinność, dürfen, pozwolenie lub zakaz, möchte, chciałbym, müssen, musieć, mögen, lubić. Znamy czasowniki rozdzielnie złożone, potrafimy je używać w zdaniach. Są to m.in. czasowniki mitnehmen, brać ze sobą, anziehen, ubierać, anrufen, dzwonić, vorstellen, wyobrażać sobie albo przedstawiać kogoś, ausgeben, wydawać, fernsehen, oglądać telewizję, aussehen, wyglądać, anfangen, zaczynać, einkaufen, robić zakupy, einladen, zapraszać, wegbringen, wynosić i wiele, wiele innych. Znamy czasowniki zwrotne, czyli takie czasowniki, które mają zaimek zwrotny sich. Na przykład sich freuen, cieszyć się, sich interessieren, interesować się, sich setzen, siadać. Znamy rekcję niektórych czasowników. Rekcja czasownika, czyli czasownik w połączeniu z przyimkiem. Prosić o, bitten um, fragen nach, pytać o, glauben an, wierzyć w, fahren mit, jechać czymś, rufen um, wołać o, warten auf, czekać na. Znamy również takie konstrukcje zdań, w których występuje czasownik w bezokoliczniku po zu. Na przykład ich habe keine Lust ins Kino zu gehen. Nie mam ochoty, żeby iść do kina. W naszych odcinkach pojawił się również tryb przypuszczający. Ich hätte viel Geld, miałbym dużo pieniędzy. Ich wäre gesund, byłbym zdrowy. Ten materiał wykracza nawet poza poziom A1. Znamy tryb rozkazujący. Geh, idź, kommt, przyjdźcie. Znamy czasy. Präsens, czyli czas teraźniejszy. Znamy również trzy czasowniki w czasie przeszłym preteritum. Hatte miałem, war byłem i wollte chciałem. Potrafimy budować proste zdania w czasie przeszłym perfekt, używając przy tym czasowników regularnych i nieregularnych. Znamy również czas przyszły futur, czyli ich werde ins Kino gehen. Będę iść do kina, pójdę do kina.
Wprowadziliśmy również znaczną ilość przyimków in, aus, mit, seit, zu, ins, im, vor, bei. Nie będę tłumaczyła, ponieważ przyimki tłumaczymy głównie w kontekście. Znamy przyimki oznaczające miejsce in, auf, neben. Były wykłady przyimki z zaimkami osobowymi, na przykład mit mir, ze mną, ohne dich, bez ciebie. Znamy zaimki dzierżawcze w połączeniu z rzeczownikami. Von deiner Mutter, od twojej mamy. Znamy również przyimki czasowe um, im, am. Jakie jeszcze zagadnienia? Znamy przeczenia. Kein Haus, nie dom, nicht gut, niedobrze. Potrafimy stopniować przymiotniki. Billig, billiger, am billigsten, tani, tańszy, najtańszy. Wiemy o tym, że przymiotniki się odmieniają, jeśli stoją przed rzeczownikiem i na przykład przymiotnik stark, silny, <clears throat> w połączeniu z wiatrem będzie brzmiał ein starker Wind. I o tym była mowa w 37 odcinku. Znamy rodzajniki określone i nieokreślone der, die, das, ein, eine i potrafimy je odmieniać w celowniku i w bierniku. Nauczyliśmy się również odmieniać rodzajnik rzeczownika w datywie i w akuzatywie, czyli w celowniku i w bierniku. Nominatyw der Vater, tata, a w datywie i w akuzatywie ten sam rzeczownik brzmi dem Vater i den Vater. Znamy rzeczowniki złożone, na przykład der Frauenarzt, czyli ginekolog. Znamy rzeczowniki odczasownikowe schreiben, pisać i das Schreiben, pisanie. Znamy spójniki und, ob, denn, oder, sonst, wenn, weil, das, zuerst, dann. Znamy zaimki osobowe ich, du, er, sie, es i tak dalej. Znamy te same zaimki osobowe w bierniku i w celowniku mich, dich i tak dalej, mir, dir i tak dalej. Poznaliśmy również zaimek nieosobowy man. Znamy zaimki dzierżawcze mój, twój, jego, jej i potrafimy je odmieniać w akuzatywie i w datywie. Znamy zaimki pytające wer, kto, wo, gdzie, wohin, dokąd, wann, kiedy i wiele, wiele innych. Znamy zaimek zwrotny sich i wiemy, że on się odmienia. Potrafimy budować zdania używając konstrukcji um zu, czyli żeby. Ich brauche Zeit, um ins Kino zu gehen. Potrzebuję czasu, żeby iść do kina. Potrafimy również budować zdania pytające zależne, na przykład Ich frage euch, wer gut Deutsch sprechen kann. Pytam was, kto potrafi dobrze mówić po niemiecku. I jeszcze podsumowanie materiału leksykalnego. Znacie powitania, pożegnania, znacie zwroty grzecznościowe, danke, bitte, Entschuldigung, nazwy członków rodziny, die Mutter, der Neffe, der Vater. Potraficie opisywać osoby, wiek, miejsce zamieszkania, wygląd, cechy charakteru, upodobania, zainteresowania, zawody. Znacie nazwy pór dnia, dni tygodnia, miesięcy i pór roku. Potraficie mówić o czynnościach dnia codziennego, opisujecie pogodę, pory roku, Nazywacie podstawowe artykuły spożywcze, jeśli chodzi o temat zdrowie, znacie części ciała, nazwy niektórych chorób, potraficie opisywać dolegliwości i znacie nazwy niektórych lekarstw. Poznaliście zakres słownictwa w temacie urlop i czas wolny. Potraficie mówić, jakimi środkami transportu się poruszacie, jak spędzacie czas wolny, opisujecie czas wolny, co podczas czasu wolnego robicie. Zakres tematyczny mieszkanie, dom. Potraficie nazywać meble, pomieszczenia, mówicie o obowiązkach domowych. Opisujecie drogę, znacie kierunki w lewo, w prawo, prosto. Potraficie pytać o drogę, znacie części garderoby i potraficie podawać czas. I to w zasadzie tyle. Właśnie taką wiedzę, jak tu przedstawiona w tabelach, musicie znać, żeby podejść do egzaminu na poziomie A1. Jeśli chodzi o Wasze umiejętności gramatyczne i leksykalne, to można sprawdzić je w teście, do którego link już podawałam wcześniej i teraz jeszcze raz ten sam link. Żegnam się z Wami z pewną nutką nostalgii, ponieważ wiem, że odcinki cieszą się wielkim powodzeniem. Dziękuję za wszystkie miłe komentarze, za dowody uznania i życzę Wam oczywiście jak najlepszych wyników na egzaminie na poziomie A1. Zapraszamy do wykładów na kanale YouTube. Auf Wiederhören, tschüss!
Tschüss.